W tym odcinku przetestujemy sobie Monstera Energy bez dodatku cukru. Tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie firmę, jest to Monster. Informacja, że jest Energy. Logo Monstera. Napisane, że jest zero cukru. Skład produktu. Wartość odżywczą. Informacja, że produkt się przetwarza, żeby po wypiciu tą puszkę wyrzucić. Pojemność jest to pół litra. Historyjkę Monstera. Kod kreskowy. I datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Tak jak widać, się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać, ma on taki standardowy kolor, jak na energetyka. Teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. Smakuje on niemal jeden do jeden, jak zwykły Monster. Polecam to dla osób, które szczególnie chcą ograniczyć cukier. Tutaj macie cenę, jest to cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma przyjemny, słodkawy smak. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że odbija się po wypiciu. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę. sześć na dziesięć. I na dzisiaj to koniec i pa pa!